Coś by podłożył. <clears throat> Witajcie, kochani. Nagrywam ten materiał w sobotę 22 lutego 2025 roku, ponieważ chcę sobie to zapisać na przyszłość. Właściwie to nie wiem, w jakim celu. W tym momencie nie wiem. Chyba żeby sobie uświadomić, jak durny byłem. Chyba tak. I może nie powinienem tego adresować do was, tylko do siebie samego. Dobrze zrobiłeś. Dobrze się stało. Nie będziesz tego żałować. Teraz boli. Nie. Wtedy bolało. Wtedy bolało. Ale jak widać, czas leczy rany i wszystko jest po coś. I teraz już to rozumiesz. Ale w momencie, kiedy to nagrywam, tego nie rozumiałeś.
Ja w ogóle im więcej pijem, to nasze audycje są coraz dłuższe.
No.
<laughs> Ta też ma 40.
Poczekaj, bo nagrywam sobie motywującą rzecz.
Dobrze. Sam dla siebie.
Tak. Bo zaadresowałem to do ludzi, ale nie, powinienem zaadresować do siebie.
Dobrze, słucham. Mogę słuchać, czy nie?
No, oczywiście.
Dobrze, poczekaj.
No tak, bo ja nie jestem sam, jestem Beata, jak pamiętasz.
A dla kogo nagrywasz?
Dla siebie.
A, jak pamiętasz, mówisz, dla siebie.
No bo będę to pamiętać, tak? Ale mogę jednak zapomnieć, jak to już będę odtwarzać.
A, okej. Dobrze.
Więc pamiętaj, że byłeś z siebie bardzo dumny i że wiedziałeś, że dobrze robisz, ale wtedy nie byłeś pewny, a teraz jesteś tego pewny. Wszystko jest po coś, niczego w życiu nie żałujesz i nie takie rzeczy już przetrwałeś, więc nawet jeżeli wtedy bolało, to teraz wiesz, że wszystko było po coś i że to było warte tego bólu. I
Dlaczego my siebie nie nagrywaliśmy w takiej perspektywie? Zobacz, jak jest ładnie teraz.
bo to jest mój telefon.
A przecież tym też się tak nagra, jak podstawisz podstawkę.
Nie wiem, no bo jak widać, w końcu inteligentna osoba się za to wzięła.
No nie wpadliśmy na to. Przecież przedtem też się za to brałeś razem.
Ale Beata, zobacz, jak ja sobie daję fajny feedback, a ty kurwa mi się teraz zwalasz o jakiejś podstawce. Ja pierdolę, no. Nie będę tego nagrywać jeszcze raz.
No zobacz, jak ładnie wyglądamy teraz.
Super, ale no to... I teraz ja to oglądam za jakieś parę miesięcy czy coś. I co ja sobie będę... Wiesz co, to mam... Idź pod chuj.
No dobra.